Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska z portalu czary kropka p l i przedstawię horoskop na dni od dwudziestego czwartego do trzydziestego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Przed nami ostatni tydzień wakacji, ale nie ma co płakać, ponieważ wpływy planetarne w tym tygodniu bardzo dużo dadzą nam optymizmu, radości i pewności siebie. Przed nami jeden z najlepszych aspektów, jaki w ogóle może się w całym roku przydarzyć na niebie, a mianowicie koniunkcja Słońca z planetą Jowisz. Słońce w tym tygodniu przemierzać już będzie znak Panny, bardzo pracowitej, bardzo oszczędnej, bardzo pewnej siebie. W tym znaku zodiaku jest już Merkury, więc to jest dobry tydzień na planowanie, na rozpoczynanie różnych nowych przedsięwzięć, ale Słońce właśnie w tym tygodniu zmie-, spotka się również z planetą Jowisz, która także do znaku Panny wkroczyła, a to oznacza idealny tydzień na planowanie, na szukanie nowych pomysłów, na szukanie nowej pracy nawet, dlatego że te dwa aspekty dadzą nam olbrzymią siłę przebicia i przede wszystkim sprawią, że będziemy życzliwi dla innych ludzi i bardziej przyjaźni wszelkiego rodzaju nowym pomysłom. Dlatego w tym tygodniu nie ma sensu odkładać na później ważnych spraw i trzeba z optymizmem ruszać do przodu. Środa to jest taki dzień, w którym Merkury znajdzie się w kwadraturze z planetą Saturn. To bardzo sprzyja różnym sprawom finansowym. Czwartek to jest ten najlepszy dzień w tygodniu, to jest ta kumulacja pozytywnej energii, o której mówiłam, ponieważ Słońce znajdzie się wtedy w koniunkcji z Jowiszem. I w środę również planeta Merkury przejdzie do znaku, do znaku Wagi, co sprawi, że będziemy bardzo towarzyscy, bardzo życzliwi innym ludziom. I jakby jeszcze było mało tych pozytywnych aspektów na niebie, Księżyc w tym tygodniu będzie przybywał, zmierza do pełni. Pełnia czeka nam w sobotę, pełnia będzie w znaku Ryb, ta sobotnia właśnie, co zapewni nam bardzo dobre humory i te ostatnie wakacyjne, weekendowe imprezy w stu procentach będą udane, więc przez cały tydzień pracujcie, planujcie, co macie zrobić, a w weekend oddajcie się beztroskiej zabawie. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą bardzo mocno nastawione na szukanie nowych szans i okazji. Na wakacjach zwiedzicie nowe miejsca, a jeżeli już wróciliście do domu, to odwiedzicie wszystkich znajomych i zajmiecie się planowaniem tego, co jeszcze fajnego można w tym tygodniu zrobić. Bardzo mocno nadal sprzyja Wam planeta Wenus, a więc jest to też dobry czas na miłość, na towarzyskie sprawy, a w sprawach biznesowych na szukanie okazji do zarobienia większych pieniędzy. Takimi szczęściarzami ze znaków ognistych w tym tygodniu nadal będą lwy, to Wy macie największą siłę przebicia, to Wam szczęście najmocniej sprzyja, a barany i strzelce we wszystkim chętnie będą Wam pomagać.
Znaki, znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu mocno skoncentrują się na swoich własnych sprawach. Zamiast pomagać innym osobom albo poświęcać się dla wspólnego dobra, zainteresujecie się tym, co wy lubicie, co wam sprzyja. Panny będą miały najwięcej z całego zodiaku pozytywnej energii, dlatego że Słońce przemierza wasz znak zodiaku, a tak jak powiedziałam, do środy jest tam również planeta Merkury i cały czas przebywa tam planeta Jowisz, więc pomysły panien w tym tygodniu mogą być absolutnie przełomowe. To jest taki czas, w którym będziecie mieli więcej siły przebicia, bardzo poprawi się wam humor, również poprawi się pannom zdrowie, więc nie zajmujcie się narzekaniem, nie słuchajcie cudzego, narze- cudzego marudzenia i szybko idźcie do przodu. Byki również będą bardzo kreatywne. Słońce i Jowisz w trygonie do waszego znaku pomogą wam przełamać negatywne wpływy planety Saturn i przepchnąć różne pomysły, na których wam zależy. I koziorożce też będą mogły na tym ogólnym zamieszaniu skorzystać. Różne nowe znajomości, które w tym tygodniu zawrzecie, będą dla was bardzo, bardzo przychylne. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, na początku tygodnia poczują, że muszą trochę zwolnić tempa, zająć się domem, rodziną, porządkami, zrobić jakieś większe zakupy. I dopiero od środy znowu poczują przypływ pozytywnej energii. Bliźnięta będą bardziej w tym tygodniu zwracały uwagę na ludzkie potrzeby. To jest dobry tydzień, żeby się z kimś pogodzić. Wodniki będą radosne i swawolne. Wodnikom nic w tym tygodniu nie będzie przeszkadzało w realizacji ich planów. I wagi, które na początku tygodnia będą, tak jak powiedziałam, spokojne, ale od środy poczują wielki przypływ aktywności. Planeta Merkury wkroczy do waszego znaku, a to sprawi, że te ostatnie dni wakacji będą pełne przyjaźni, spotkań z towarzystwem różnym wesołym i takich też odkryć intelektualnych. Więc jeżeli planujecie jakieś duże imprezy, to koniec tygodnia wspaniała jest ku temu aura, jeżeli jesteście znakiem powietrznym, a szczególnie wagą. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, będą pochłonięte sprawami innych ludzi. Słońce w znaku Panny sprawi, że będziecie skoncentrowani na tym, w jaki sposób pomóc rodzinie, w jaki sposób ułatwić życie waszym przyjaciołom. Raki będą szczególnie miłe, szczególnie uczynne, więc będą dobrymi organizatorami różnego rodzaju imprez. I też jeżeli czujecie się samotni, a jesteście rakiem, to w tym tygodniu macie olbrzymią szansę na poznanie jakichś bardzo sympatycznych nowych przyjaciół. Skorpionom również będzie sprzyjało szczęście. Skorpiony w tym tygodniu będą bardziej wesołe, bardziej optymistyczne, także wróżę Wam poprawę zdrowia, kondycji. Natomiast druga połowa tygodnia sprzyja wyjaśnianiu różnych sekretów. Jeżeli chcecie komuś powiedzieć coś ważnego albo chcecie zdobyć jakieś informacje, to jest to dla Was bardzo dobry na to czas, właśnie pod koniec tygodnia. I ryby, Słońce znajdzie się w opozycji do Waszego znaku zodiaku, a to sprzyja zgodnej współpracy, załatwianiu spraw, na których Wam zależy, składaniu różnych podań. Jeżeli ubiegacie się o pożyczkę albo kredyt, albo chcecie, żeby ktoś Wam na coś pozwolił, to w tym tygodniu śmiało proście, dlatego że planety spowodują, że ludzie będą dla Was o wiele bardziej przychylni i życzliwi niż zwykle. Wszystkim znakom zodiaku życzę udanego ostatniego tygodnia wakacji, a po więcej horoskopów zapraszam na stronę w w w kropka czary kropka p l.